W najbliższą sobotę od godziny dwunastej wolontariusze z Fundacji Mam Marzenie zapraszają wszystkich gorzowian do Centrum Handlowego Askana, gdzie będzie można przebadać dzieci w kierunku wykrycia nowotworu.
O dwunastej na scenie, o dwunastej zaczynam badania lekarskie. Badania przeprowadza diagnostyka z ulicy Piłsudskiego. Doktor Zywert będzie przeprowadzała badania U S G. U S G przyjeżdża do nas, jak mówiłem już, z Leszna i pani doktor przyjeżdża z Wrocławia, z oddziału onkologii wrocławskiego szpitala, przyjeżdża do nas i ona będzie też rozmawiała z rodzicami na temat tych badań lekarskich.
Będzie również prowadzona zbiórka krwi. Każdy, kto będzie chciał oddać krew, będzie musiał się wcześniej zarejestrować, a to będzie możliwe tylko do godziny czternastej. Podczas Dnia Marzeń będą odbywały się liczne zabawy i konkursy dla dzieci.
Zaczynamy od różnego rodzaju konkursów, konkursów, co ważne, z nagrodami, konkursów plastycznych na najpiękniejsze marzenie. Będzie też wielka rolba, gdzie dzieci będą malować takie wspólne marzenia. Będą to konkursy ruchowe, slalony z piłeczkami, przypinania, przypinanie ogona osiołkowi. Na scenie również się będzie wiele działo. Wystąpią zespoły muzyczne Aluzja, Buziaki, nasz, e, nasi zaprzyjaźnieni e, przyjaciele Uśmiechy z Barlinka, e, iluzjonista Karol. Będzie nas wspierało również e, Centrum Medyczne, Szkoła Medyczna, policja, e, wojsko. Będą również old carsy, czyli stare samochody, więc na pewno warto przyjść i być z nami w ten dzień.
Inicjatorem Dnia Marzeń jest mały krakowianin, który wymarzył sobie, aby wszystkie dzieci były przebadane w kierunku wykrycia nowotworu. Jest to już druga edycja imprezy. Przypomnijmy, że zadaniem fundacji jest spełnianie marzeń dzieci, których życie zagrożone jest ciężką chorobą. Do tej pory oddział fundacji w Gorzowie spełnił osiemdziesiąt pięć marzeń chorych dzieci.